Dzień dobry, witam serdecznie. Parę dni mnie nie było, ale zbierałem siły po maturach pisemnych i zbierałem siły przed maturami ustnymi. Dzisiaj właśnie wróciłem z matur ustnych. Po raz pierwszy jako egzaminator pytałem w tej nowej formule matury ustnej dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kiedy pytałem moich uczniów, maturzystów, tak mniej więcej od grudnia, stycznia, czego się najbardziej boją, na co się nastawiają, przed czym chcieliby uciec, no to chyba najbardziej e, bali się tego egzaminu ustnego z języka polskiego. Z różnych względów. No doskonale wiemy, że pandemia spowodowała, że egzaminy ustne zostały zawieszone. No szkoda, że nie zostały w ogóle wyłączone, dlatego że mam pewnego rodzaju wątpliwości co do sensowności ich istnienia w szkole średniej, w takim właśnie wymiarze, w jakim one istnieją teraz. No ale to już mniejsza z tym, ja mam bardzo wiele wątpliwości co do szkoły i jej kształtu, jeżeli popatrzę sobie na polski system edukacyjny. Maturzyści również bali się tego, że po raz pierwszy będą mieli do czynienia z pytaniami, które bardzo mocno będą ich zmuszały do sięgnięcia do konkretnych tekstów. Dla mnie to w ogóle jest bulwersujące, że można dostać pytanie z takich naprawdę wielkich i bardzo poważnie omawianych lektur, jak na przykład, no dobra, no niech będzie Dziady część trzecia, Lalka, Potop nawet, znienawidzony przeze mnie, ale można też dostać pytanie na maturze ustnej z języka polskiego z lektury, która jest omawiana we fragmencikach, jak na przykład Kronika e, Gala Anonima albo na przykład Kazania Piotra Skargi. E, I te fragmenciki pojawiają się w pierwszej klasie e, szkoły średniej. Kto o tym będzie pamiętał i kto będzie się na tym skupiał w momencie, w którym będzie powtarzał sobie te wielkie lektury, jakie muszą być powtórzone przed, przed całą sesją egzaminacyjną. No więc maturzyści się bali tego. Naprawdę widziałem dzisiaj, nie byli za bardzo, za bardzo pocieszeni wizją stanięcia przed komisją, przed dwoma obcymi teoretycznie sobie osobami i e, wizja wylosowania tematu, który byłby nie, <clears throat> nie jakoś tak im obcy, całkowicie ich paraliżo-, paraliżowała. Ale powiem tak, na pocieszenie, wszyscy u mnie w szkole zdali. To jest bardzo dobra informacja, dlatego że ci, którzy pójdą jutro, będą mieli już na pewno lżejsze ciężary do dźwigania. To po pierwsze. Po drugie, E, bardzo mocno irytowała mnie i tak bym powiedział, że irytacja to jest chyba najłagodniejsze słowo, jakim się mogę posłużyć. Koncepcja dwóch pytań zamiast jednego na maturze ustnej. Pomyślałem sobie, kurczę, no niech oni się nauczą jednego, dobrze, niech to będzie to jedno pytanie jawne dotyczące lektur, albo to pytanie niejawne, tak jak w poprzedniej wersji matury ustnej, ale po co dwa? No na dwa. Ale teraz koleżanka, z którą pytałem, uświadomiła mi jedną rzecz. Jeżeli ktoś kompletnie nie poradzi sobie z jednym z zadań, to wtedy ma ogromną szansę nadrobić to zadaniem drugim. No gorzej, jeżeli nie będzie na to drugie też nic w stanie e, sensownego powiedzieć. No to wtedy jesteśmy my, egzaminatorzy, bezradni. Ale nie przekreślają się wasze szanse zupełnie, gdy jedno pytanie będzie przez was gorzej omówione. Jeżeli nie będziecie, nie będziecie czegoś pamiętali. Jeżeli jakieś pytanie dotyczące takiego, nie wiem, no wymyślam teraz legendę o świętym Aleksym albo kwiatków świętego Franciszka i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli tu wam zabraknie argumentów, to w tym momencie możecie się ratować pytaniem drugim. Oczywiście najlepiej nie musieć się ratować, ale to jest chyba coś, o czym nie pomyślałem wcześniej. Więc to jedno z tych dwóch pytań to e, faktycznie może być czyimś kołem ratunkowym. E, co jeszcze? E, powiem tak, teraz z punktu widzenia egzaminatora. Już chyba nie można bardziej skomplikować e, wszystkich papierów, jakie egzaminatorzy muszą, muszą wypełnić. W momencie, w którym wy wygłaszacie waszą e, odpowiedź na pytanie pierwsze, na pytanie drugie, no to jeden z egzaminatorów słucha uważnie, natomiast drugi jest skupiony na tym, żeby się nie pomylić, wypełniając piątą, szóstą tabelkę, siódmą, ósmą kratkę, kolumnę, żeby to wszystko było tak wypełnione, jak ma być wypełnione. To naprawdę nie, niech żyją teorie spiskowe, ale mi się wydaje, że po prostu ktoś znowu zarobił na tym, że wymyślił jeszcze bardziej skomplikowany sposób zapisywania waszych punktów i procentów, jakie otrzymacie na maturze ustnej. Także jeżeli boicie się matury ustnej i jeszcze ona jest przed wami, no to po pierwsze trzymam kciuki, po drugie nie bójcie się, są dwa pytania, zawsze jest jakaś szansa na to, że jedno pytanie nie będzie, e, jedno pytanie będzie tym ogromnym kołem ratunkowym, którego się, którego się chwycicie i nie zatoniecie. Bo no tak naprawdę no możemy się chyba umówić, że matura ustna rzadko komu jest potrzebna w, w takim wymiarze i w ogóle nie liczy się do żadnej rekrutacji, więc chyba, chyba głupio by było nie zdać.
Dobrze, trzymajcie się, pozdrawiam. Zostawcie swoje pytania ewentualne. O czym pytania dotyczące tego, co jeszcze, mm, po, no, co jeszcze byście chcieli wiedzieć przed czekającymi Was być może maturami w wersji rozszerzonej albo przed egzaminami właśnie ustnymi. Trzymajcie się, pozdrawiam, wybaczcie ten niezborny ton, ale jestem zmęczony po prostu, a chciałem parę słów do Was zaadresować. Do zobaczenia.